Jakie piękne kury. Tam jakieś statko. Tam jakieś statko. Mleczaj smaczny. Już w takim starszym stadium. Patrzcie, jakie piękne pieprznikowe statko. A więc jest król świętokrzyskich lasów. Kolejne kolczaki. A ten taki ładny jeszcze w kolorku. Te już troszeczkę wyblakły. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej wyprawie grzybowej. Dziś oczywiście Lasy Świętokrzyskie. Yy, standardowo, tam gdzie zwykle, czyli Suchedniów. Przyjechałem dzisiaj sam. No i co? Nie przedłużam, bo jest godzina późna. Wybierałem się od samego rana. Niestety padało od czwartej rano, chyba bodajże do dziesiątej, z przerwami, oczywiście nie ciągiem, ale padało, padało, więc nie miałem się jak wybrać. I dopiero wybrałem się po jedenastej, miałem pociąg, więc tutaj przyjechałem no, gdzieś w granicach pierwszej, może przed pierwszą kilka minut. A więc jest dość późno, ja chcę szybko to przelecieć, sprawdzić, czy cokolwiek jest w tym lesie. No i cóż, na chwilę obecną Wam mogę pokazać, bo już mi się trafiły kureczki. Mamy tutaj kilka sztuczek. O. Ale oficjalnie to jest ich tutaj dużo, dużo więcej. To ja ich muszę teraz sobie namierzyć, bo troszeczkę tutaj musiałem sobie przejść, żeby się rozejrzeć na, w terenie, co jest grane. I za chwilę Wam to wszystko pokażę. Ogólnie tutaj to, jak widzicie, patrzyłem za kozaczkiem. Tutaj wzdłuż tej drogi są dęby, gdzie usiadkowane rosły borowiki. No niestety nic nie trafiłem takiego. No ale są na szczęście te kureczki. Jest ich dość sporo. I tu już jakieś są kolejne. Tutaj są pod listeczkami. No. Tam widzicie, są kolejne. Tutaj są kolejne. Tam jest całe gniazdko kolejne. Tu też jakaś fajniejsza, większa. Tam jakaś lekko taka jakby przewrócona. No ja sobie te zostawię przy plecaku na razie, bo to jeszcze nie wszystko.
Teraz przejdziemy sobie tędy do tych dąbków. No i zobaczcie tu. Jakie piękne kury. Tam jakieś statko. Tam jakieś statko. Tam kolejne statko. Trzeba będzie tak tu powolutku ich pochodzić, poszukać. Tu jakie ładne statko jest, o. Tu obok kolejne. Tam w oddali widać następne. Tu w oddali są kolejne. O. I tak widzicie, i są co chwila. Także ja muszę to wszystko sobie teraz spokojnie wyzbieram. A jak wyzbieram, no to oczywiście widzimy się za chwilkę dalej. A więc pierwsze grzyby po tamtych pieprznikach, jakie udało się namierzyć, to są kolczaki. Tu wychodzą jeszcze o młodziutkie. Tam kolejny. Tu też są. Ale nie zbieram. Oczywiście grzyby jadalne. Nie zbieram, mam pieprzniki. Pieprzniki są moim zdaniem smaczniejsze od kolczaków. Dlatego nie zabieram. Oczywiście idę sobie w głąb lasu ścieżką, którą bardzo już dobrze znacie, a mianowicie wzdłuż tego słynnego rowka, którym to tak zazwyczaj podróżuję w głąb. W lesie kałuża z wodami, wszędzie wody dużo, mokro, wilgotność jest bardzo duża, ciężko się oddycha w ogóle przez to. W ogóle to nie ma czym oddychać, ja jestem mokry już w ogóle cały, plecy, Ech. <laughs> Głowa to już w ogóle nie powiem, ta czapka to mi pływa na głowie. Taka jest duchota, tak wszystko paruje. No ale jeszcze za wcześnie. Jeśli ta tendencja się utrzyma, czyli będzie cały czas, będą te opady deszczu, będzie ta wilgoć, plus te potężne temperatury, które są, to, to sprawi to, że myślę, że pod koniec lipca może się pojawić kolejny wysyp. Dokładnie to pojaw, kolejny.
Ale jeśli deszcze nam ustaną i zostanie sam gorąc, no to wiecie, czym to się skończy. Ziemia się wysuszy i kicha, nic z tego nie będzie. Także póki co na lasku kiepsko, nie widać za specjalnie jakichkolwiek grzybów, nie licząc, tak jak mówię, tych pieprzników i tych kolczaków przed chwilą. To jeszcze nic mi się nie udało napotkać. Ale cóż, spacerek jest. Pochodzimy, zobaczymy. Jak się nie uda nazbierać, to chociaż spacer będzie. Chociaż ja już jestem zadowolony, bo tych pieprzników mam dość sporo. Także już jest fajnie. Już wiem, że na darmo człowiek nie przyjechał. Tutaj też nasza super miejscówka przecież. Nic tutaj nie widzę, chociaż... Chociaż tu kawałek dalej też. A! Też rosły. Są jeszcze pięknorogi oczywiście. Tego też jest już sporo. Poczuły tą wilgoć. Pięknorogi się posypały troszeczkę. Ale one nas nie interesują. Uff, naprawdę jest duchota. Dobrze, tak strzyżaki nie atakują i, i komary o dziwo też mniej. No, znowu trochę końskie muchy dzisiaj nie dają żyć. No ale to cóż. Takie są uroki chodzenia po lesie. No dobra, nie będę przedłużał. Idziemy przed siebie. Jak uda się coś namierzyć, to oczywiście Wam to za chwilkę pokażę. Kolejne stanowisko kolczaka. Ale to tylko kolczaki. Mamy tu kolejny jadalny gatunek, a mianowicie mleczaj smaczny. Już w takim starszym stadium. Ale tu mamy, dało się jakiegoś młodszego, a nawet dwa młodsze owocniki. No i więc te sobie przytulę. O, piękny, zobaczcie. Mleczaj smaczny. Tak zwana po naszemu tutaj krówka.
No. I te dwa piękne, naprawdę smaczne grzyby sobie zabiorę. Można ich jeść na surowo już. Nieraz ich jadłem w lesie. O, jeszcze może zobaczmy tego. No, ten też niczemu sobie. No to weźmiemy sobie te trzy sztuczki. A tu co jest? A tu mamy jednego z gołąbków. A gołąbkach się specjalnie nie znam, jest ich zbyt dużo odmian. Więc nie wiem, czy akurat ten jest odmianą jadalną, czy niejadalną. Jeszcze się popatrzę za tymi mleczajami tutaj. Ale nie widzę. No dobra, nie ma co. Te trzy sobie króweczki dołożymy. I ruszamy dalej. A więc kolejne gołąbeczki. No tutaj tego już żuki omieliły. No ale tutaj mamy kolejne dwie sztuczki. Inne już od tamtego. Tak jak mówię, nie jestem pewien, jaki to jest gatunek. A tu kolejny mleczaj smaczny. O, i nawet widzę kolejnego młodszego. Bardzo mnie to cieszy, bo ten jest taki do zabrania już. A, kurde, strzyżak mi łaził po oku, no. O, i tego sobie zabierzemy. A póki co, jak widzicie, coś tam się w tym lesie trafia. Szału nie ma, ale jakieś grzybki się pojawiają. Czyli tak do końca pusto nie jest. Tu coś widzę. Kolejny mleczaj. Ale taki już też stary, niezaładny. No, to dobrze. Jak coś namierzę, to się widzimy za chwilę. No i oczywiście kolejne mleczaje smaczne.
Ale nie bierzemy, bo za duże. Szukamy młodszych, mniejszych osobników. Patrzcie, jakie cudo. Prześliczny gołąbeczek. Tu jakiś taki białawy. A tu cała rodzinka tych czerwonawych jest. O. Kolejny, kolejny. I tam. Tam taki przykryty gałązkami. Tutaj, tutaj. I ten tu wspaniały. A jeszcze tego spróbuję odkryć. O, o, już go zjadły. Gady. Także no nie mogę powiedzieć, że grzybów nie ma. Bo grzyby są. Jakieś tam grzyby różnego pokroju w lesie są. Las nie jest pusty. Aczkolwiek nie ma tych, których my tak najbardziej byśmy oczekiwali, a więc naszych borowiczków. No ale wiecie, jak nie ma, to nie ma. Ja nie jestem czarodziej, nie wyczaruję. Uważam, że do zbierania grzybów trzeba mieć też dodatkowo trochę szczęścia. No i wydaje mi się, że ja to szczęście mam. Że ja to szczęście posiadam do ich namierzania. No ale jeśli one są, no bo jeśli mówię, jeśli ich nie ma, to ja też nie jestem cudotwórcą i ich sobie po prostu nie wyczaruję. Aha, już wiem, gdzie jestem. Dobra. No to pędzimy dalej. Patrzcie, jakie piękne pieprznikowe statko. Ale to, to, to by było nic. Tu oczywiście jeszcze widzę jakieś pojedyncze, ale całość jest piękna z drugiej strony. O, trochę tu mokrawo, wodnisto. Tak, pieprzniki dominują najbardziej, jest ich najwięcej na daną chwilę. No i zaraz ich sobie tutaj wszystkie wyzbieram. A jak to się mówi, szukajcie, a znajdziecie. I cierpliwość została moja nagrodzona. A więc jest król świętokrzyskich lasów, borowik szlachetny.
No niestety już stary bardzo, zjedzony, rozpadający się. Ale jest! Super, udało się. I to jest najważniejsze, że się udało. No, to teraz już jestem w pełni zadowolony. Mogę iść dalej. No to i kolejne jadalne grzybki. Też gołąbki. Ale tym razem jest to gołąbek zielonawy. Tutaj młodziutki wychodzi. Gołąbek zielonawy. Tego akurat zbieram. Jest bardzo smaczny. Fajny sosik, taki bielutki jest z niego. I zobaczymy tylko, czy jest zdrowy, bo on często jest niestety grzybem robaczywym. I zaraz go tutaj sobie przetniemy. No i jakąś tam dwie dziurki ma. Utniemy go dalej. Ja myślę, że będzie zdrowy, że ta dziura to nic złego. No dobra, wrzucam. Tak to wygląda oficjalnie. Mam nadzieję, że mnie nie zabijecie za reklamówkę, no ale przyjechałem kontrolnie, więc nie brałem nic ze sobą, bo byłem pewny, że po prostu grzybów nie będzie w ogóle. Dlatego niestety muszę chodzić z reklamóweczką. Nic na to nie poradzę. Ale dzisiaj szybko, krótko, zwięźle i na temat. Mamy już godzinę pół do trzeciej, a więc jestem już półtorej godziny w lesie. Myślę, że jeszcze z półtorej godzinki, tak do czwartej i będziemy uciekać w stronę domku. No, a tu, tutaj to już dawno nie byłem w tej części lasu. O tak, tu widzę wycinki trwają, albo przynajmniej trwały, bo już trochę takie poschnięte to. No nic, spróbujemy jeszcze tutaj przejść, bo tu dawno mnie nie było. A oto i tak zwana panienka, czyli muchomor rdzawo-brązowy. Jest to oczywiście muchomor z tych jadalnych muchomorów. Bardzo kruchy grzybek, dość smaczny, ale nie zabieramy.
Kolejne kolczaki. A ten taki ładny jeszcze w kolorku. Te już troszeczkę wyblakły. Tam jeszcze w dole też rosną. Hej. No ale dlaczego nie ma tych szlachetnych borowiczków naszych kochanych, no? Jakichś młodszych okazów. Ech, dobra, wyszedłem na jakąś drogę. Nie wiem gdzie. Pójdę przed siebie i się zorientuję, gdzie jestem. Oj, kilka kureczek jest. No więc pieprzników nam przybywa. Coraz więcej. No ale cóż, trafił się taki oto grzybeczek. No i rozłączyło mnie się wszystko. I oto piaskowiec modrzak. Chociaż tak z góry wygląda trochę jak ciemniejszy, jak kasztanowaty, ale jest to na pewno piaskowiec modrzak. Teraz go tutaj jeszcze obetniemy. Oczywiście kolejny grzybek jadalny, który postanowiłem sobie zabrać. O. I go tutaj o, chlastniemy. Zaraz on nam się tu zasinieje. Już pięknie sinieje. No. I tego piaskowca oczywiście przytulę razem z całą resztą grzybków. A więc mamy kolejny gatunek jadalny i kolejny grzybek do zabrania. Hmm, resztki mleczaja smacznego. No, są mleczaje. Są mleczaje. Tutaj już go zjadło. Tu też taki staruszek. Ten jest fajny. Tego, tego wezmę. I tu jest jeszcze taki. Wygląda też, że będzie ok. No, bardzo fajny. To zabieramy te dwa mleczajki.
Idziemy przed siebie. Och. No i cóż, nasza kolejna wycieczka dobiegła końca. Cóż mogę powiedzieć? Grzyby w lesie są różnego pokroju. Nie ma tych takich najszlachetniejszych, co byśmy chcieli, czyli właśnie borowików i jakichś tam koźlarków, nie wiem, maślaczków czy coś. No przynajmniej ja trafiłem tylko tego jednego starego borowika, poza tym nic więcej, jeśli chodzi o takie grzyby. No ale jest cała masa różnego rodzaju gołąbków, jeśli by to ktoś chciał zbierać, to są. Są muchomory czerwieniejące. Akurat wam żadnego nie pokazałem, ale są. Widzieliście, że udało mi się znaleźć sporo pieprzników. Są kolczaki obłączaste, też jakby ktoś chciał sobie zbierać. Co tam jeszcze było? No. Mleczaje smaczne, których też jest dość sporo na lesie i których też ja oczywiście sobie kilka zabrałem. Także nie mówię, że jest pusty las, bo coś tam w tym lesie jest, jakieś życie ciągle jest. No ale tak jak mówię, jest godzina, miałem być mniej więcej czwarta po czwartej wychodzić i tak jest, dwadzieścia pięć po czwartej. Ja mam po piątej yy, jakoś pociąg, więc jeszcze powolutku sobie tędy przez lasy dojdę, z jakieś pół godzinki mi zejdzie. Pewnie jeszcze może parę kureczek dozbieram i już później na spokojnie poczekam sobie na pociąg na stacji. Najgorzej tylko, bo w Skarżysku mam trzy minuty na przesiadkę. Będę musiał to zrobić na prędce, żeby nie czekać jakieś tam potem z godzinę na następny. No, także mówię, na tą chwilę zabieram się do domu. Myślę, że następne grzybobranie nie wcześniej jak za jakieś dwa tygodnie. To tak myślę, że pod koniec bardziej lipca. No, jeśli pogoda by się utrzymała, bo deszczowo jest fajnie, w lesie jest bardzo mokro, bardzo parno. Jeśli się, mówię, deszcze nam utrzymają, utrzyma się do tego ta piękna, gorąca, tropikalna pogoda z tymi super <laughs> gorącymi nocami, że to wszystko nam pięknie sparuje, to myślę, że pod koniec lipca może być kolejne uderzenie borowików. No ale to wszystko zależy oczywiście od pogody, która będzie. A więc, żeby nie przedłużać, na tą chwilę żegnam się z wami. Do następnego odcinka. Czy on będzie z lasu, czy z nadwody, okaże się. A więc trzymajcie się cieplutko. Do następnego, cześć.